Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku z Polish F1 Series. Jest to runda czwarta. Jedziemy Grand Prix Austrii, tor Spielberg, Red Bull Ring, jeden z najkrótszych torów, najkrótszy tor, jeśli chodzi o czasy okrążeń. No i po trzech rundach jesteśmy aktualnie na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej. Tracimy bodajże 7 punktów do Tomka Poradzisza i mamy 7 punktów przewagi nad Piotrkiem Stachulcem. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie na tym torze, który nie jest łatwy w nowej grze F1 2021. Szczególnie pierwszy zakręt jest dosyć ciężki, bo nie można już ścinać tak mocno tarek w tej nowej grze. No ale zobaczymy. Trenowałem dosyć sporo przed tym wyścigiem, także wszystko się okaże. Lecimy z kwalifikacjami. Tutaj niestety setup wam nie pokażę, ale znowu uwzględnię setup w opisie filmiku. Będziemy rozpoczynać nasze pierwsze okrążenie pomiarowe w sesji Q1, no bo oczywiście jedziemy pełen segment kwalifikacji Q1, Q2, Q3. No i hamujemy do T1 na tarce, tak jak w 20, i tutaj teraz nie ścinamy mocno tego T1, no i przez to no ciężko wyrobić na wyjściu.
Jak ja tego pierwszego zakrętu tak nie lubię w tej grze.
No, wielu osobom sprawia problem ten pierwszy zakręt, bo nie można już ścinać tej wewnętrznej tarki. No i teraz przechodzimy do drugiego okrążenia pomiarowego, bo miałem wystarczająco paliwa na to, żeby zrobić dwa okrążenia pomiarowe. To jest jeden z nielicznych torów, na którym da się pojechać dwa okrążenia pomiarowe, jak się ma 5 litrów paliwa załadowanego podczas wyjazdu na tor. No i jak widzicie, poprawiam się dosyć sporo, bo wtedy już odpuściłem w sumie przed końcem pierwszego sektora tamte okrążenie, ale dalej miałem problem w tym pierwszym zakręcie. No mega ciężko zmieścić się na wyjściu z tego zakrętu, bo no tor jest zakręt ciasny po prostu oraz bardzo łatwo stracić kontrolę nad tyłem, przejeżdżając na tarkę, dodając gazu, więc naprawdę ciężko. Teraz kończymy drugi sektor. 44 sekundy 221 tysięcznych po drugim sektorze. No i zobaczymy, jaki to będzie czas. Przed nami właśnie teraz ostatnie dwa zakręty trzeciego sektora, prawe. Dużo prędkości trzeba w nie wnosić. Wychodzimy na prostą startową i to będzie czas minuta 3, 509, prawie dziesiąta straty, 1/10 straty do Tomka Poradzisza. Aktualnie jesteśmy na trzecim miejscu, bo teraz przewinąłem troszeczkę czas. 1.3.500 to nie jest wybitny czas, jest to jak najbardziej czas do poprawy, ale na pewno ten czas da mi awans do Q2. Mimo wszystko i tak, i tak wyjadę w końcówce sesji, jak widzicie, na użytych oponach, na tych samych, na których zaliczyłem ten poprzedni czas. I teraz zobaczcie, o wiele lepiej przejechałem ten pierwszy zakręt i widzicie, jaka jest różnica, jeśli chodzi o deltę. 1/10 poprawy w tak naprawdę jednym zakręcie tego sektora, bo tylko jest jeden zakręt. No i zyskaliśmy 1/10. Tutaj dostałem subskrypcję od Simona, bardzo dziękuję.
Suba.
No i przede mną jedzie Adrian Kobacki, który W ostatniej chwili dopiero mnie puścił, trochę mnie zdezorientował. Troszeczkę straciłem czasu, bo byłem ponad 1/10 na minusie. No ale i tak, i tak jest ok. Jesteśmy tutaj teraz na wyjeździe z tego lewego 1/10, już prawie 1,5 dziesiątej na minusie. Mamy rekord w drugim sektorze na użytych oponach. Jeszcze tutaj leciutko straciłem kontrolę nad bolidem na tej tarce. Ostatnie dwa zakręty, dużo prędkości wchodzimy, wnosimy w nie na siódmym biegu i teraz redukcja do piątki i szybko na szósty bieg. No i prawie 0,2 na minusie, minuta 3, 319, o 0,2 się poprawiliśmy na użytych oponach, także naprawdę dobre okrążenie, z którego byłem zadowolony.
Na użytych oponach.
I w taki sposób prezentują się wyniki Q1. Mamy drugi czas, Tomek Poradzisz o 44 tysięczne przede mną, za mną jest Szymon Wiatr i Piotrek Stachulec. Ta słynna trójka Poradzisz, Wiatr, Stachulec w tym sezonie, no to są najszybsi kierowcy właśnie Polish F1 Series aktualnie. No i my tutaj jakoś się mieszamy w tę walkę o na razie pierwsze miejsce w Q1. Zobaczymy, jak to będzie w Q2. W Q2 standardowo, widzowie, będziemy jechać na medach, próbować zakwalifikować się na medach. Aktualnie, jak widzieliście tam, Tomek Poradzisz z najlepszym czasem, minuta 3:436 na medach. Medy podobno są tutaj wolniejsze o 0,4 na okrążeniu względem softów. Mi się wydaje, że ta różnica jest troszeczkę mniejsza na tym torze. Zaraz zobaczycie, rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie pomiarowe w sesji Q2 i miejmy nadzieję, że ostatnie. I teraz przejeżdżamy przez T1, na szczęście udało się dosyć czysto, bez żadnych jakichś problemów. Nie wiem, czy było to wystarczająco szybko, ale teraz będziemy hamować do T2 i 15.900 zrobiliśmy w pierwszym sektorze. Nie wiem, jaki Tomek zrobił czas. No i teraz wychodzimy z T3. Tutaj ważna jest trakcja na wyjściu, bardzo łatwo wyspinować. No i teraz hamowanie w dół do zakrętu numer 4 na czwartym biegu. Tutaj ważna jest trakcja też również. I jak widzicie, jesteśmy na minusie względem mojego czasu na użytych jeszcze bardziej softach. Moje pierwsze okrążenie pomiarowe, które nie zaliczyłem, unieważniłem, ale chciałem mieć deltę. Było na poziomie minuta 3.600, więc delta jest od tego czasu, więc jadę 1/10 szybciej niż minuta 3.600, więc wygląda na to, że to będzie dobre okrążenie. Wychodzimy z ostatniego zakrętu. No i mamy czas minuta 3.415 na medach. O 1/10 tylko wolniej niż w Q1 na użytych softach, także naprawdę bardzo dobry
Well done.
Nice!
czas. Udało się tutaj skleić okrążenie. No i mamy pierwsze miejsce. Przechodzimy do wyników. Czy utrzymamy pierwsze miejsce? Tak jest! Wygrywamy Q2 z najlepszym czasem na medach. Tutaj jak widzicie, trzech kierowców próbowało się zakwalifikować na softach.
Więc mamy trzech kierowców w pierwszej dziesiątce na softach i oni muszą startować na tych softach do tego wyścigu. My startujemy na medach, no i mamy pierwszy czas, to daje nam dużo motywacji, dużo pewności siebie, jeśli chodzi o Q3. Rozpoczynamy sesję Q3, tą finalną, która dyktuje miejsca startowe pierwszej dziesiątki. Przejeżdżamy przez pierwszy zakręt, naprawdę mega schludnie go przejechaliśmy. Czułem, że to był chyba najlepszy pierwszy zakręt, jaki zrobiłem do tej pory. No i teraz hamujemy to do T3, bo to już jest T3, 15 sekund, 848 tysięcy, więc mega dobry czas w pierwszym sektorze. I tutaj jak widzieliście, Tomek Poradzisz przede mną jechał, przepuścił, widocznie jego okrążenie nie było dobre na początku. Teraz hamowanie do T4, tutaj niepotrzebnie troszeczkę na tarkę najechałem, powinno się ją troszeczkę omijać, nie najeżdżać na nią. Teraz wchodzimy w te szybkie lewe zakręty na szóstym biegu i kolejny ten lewy, kończymy drugi sektor, międzyczas 44.062, czyli o 0,2 szybciej idziemy niż w Q2 względem moich medów. No i zobaczymy teraz te ostatnie dwa zakręty. No i tutaj troszeczkę za mało prędkości wniosłem w ten przedostatni zakręt i wychodzimy z ostatniego zakrętu i jaki to będzie czas? To będzie czas minuta 3, 340. No co nie jest wybitnym czasem, skoro na medach zrobiłem minuta 3, 400. Jeszcze tutaj próbowałem rozpocząć kolejne okrążenie, ale jak widzicie strata jest dosyć duża po pierwszym sektorze, no i odpuściłem. No i od razu będę wyjeżdżał na drugie okrążenie pomiarowe. Na razie jestem na pierwszym miejscu, ale od razu wyjeżdżam na drugie okrążenie, ponieważ w Q3 na tym torze da radę przejechać 3 razy na 3 kompletach opon. Więc teraz rozpoczynamy nasze drugie okrążenie pomiarowe. Nie wiem, czy tam widzicie w prawym górnym rogu zostało 6 minut do końca, więc zdążymy jeszcze raz potem wyjechać. I widzicie, po tym T1 znowu straciłem, ale to jest wynik tego, że bardzo dobrze przejechałem T1 na tym pierwszym okrążeniu pomiarowym. Teraz wychodzimy z T3. Więcej trakcji niż na moim pierwszym okrążeniu pomiarowym, więc zniwelowaliśmy tę stratę i jesteśmy teraz na minusie, na zielono. Odpaliliśmy się. Wychodzimy z T4. No i jak widzicie jest kolejny zysk, mimo tego, że miałem tam drobny uślizg na wyjściu. Wchodzimy teraz w ten lewy i kończymy drugi sektor. Będziemy tutaj z rekordem w drugim sektorze na fioletowo. No i zobaczymy teraz przed nami ostatnie dwa zakręty. Teraz na pewno będę chciał trochę więcej prędkości wnieść w ten przedostatni i to właśnie robi. Zobaczcie, jak na minusie teraz jestem. Od razu tam podskoczyło do 1/10. No i tutaj jakoś straciłem na wyjściu z ostatniego zakrętu, ale mimo wszystko poprawiam się na minuta 3:252, co dalej nie jest wybitnym czasem i prawdopodobnie nie da mi pole position, ale zostało jeszcze mi jedno okrążenie. I też teraz kontynuuję nawet jazdę. Hamujemy do T3.
No i jak widzicie na wyjściu troszeczkę straciłem, za szeroko wjechałem w T3, więc moje wyjście nie było idealne. Jak widzicie też mój stan opon 3% zużycia. No i teraz T4. Troszeczkę za wolno, przez co no tracę już dosyć sporo, odpuściłem.
Ja odpuszczę.
No i teraz będę się pytał coś Tomego.
I'm thinking, Tommy, because now I will not have a fresh set on the second stint. I could give up and lose the pole, or I can go, but I don't know.
I think the fourth place is for sure, based on the pace of the others. So it's fourth or better if you spare a set of fresh. And I support the idea.
What? So, stay out, stay in the box.
Yes, stay in the box.
Okay, I will lose a few positions then. 1 or 2. But I prefer to have fresh set. Oh, I will just go out on the used tires then.
Więc tutaj rozmawiałem z Tomym, żeby zaoszczędzić jeden set opon na wyścig, żeby mieć nowe opony softy na drugi stint i stwierdziłem, że tak zrobię.
3-0, no dobra.
Wyjechałem na ostatnie okrążenie pomiarowe. Teraz widzicie, Piotrek Stachulec poprawił mój czas na 1.3.0. Wyjechałem na ostatnie okrążenie pomiarowe na użytych oponach, żeby zaoszczędzić jeden set, jeden komplet opon na wyścig, żeby mieć świeże opony na ten drugi stint, kiedy będziemy schodzić z medów na softy.
Alpine development as well.
Szymon Wiatr teraz pole position prowizoryczne. My rozpoczynamy nasze ostatnie okrążenie pomiarowe w kwalifikacjach na użytych oponach, które są mniej więcej 1/10 wolniejsze od nowych opon. Przejeżdżamy przez T1, no i jesteśmy tak, no te 12 tysięcznych gorzej niż nasz najlepszy czas, 15 sekund 882 tysięczne, 47 tysięcznych straty do Szymona Wiatra po pierwszym sektorze. Teraz wychodzimy z trzeciego zakrętu, troszeczkę odrobiliśmy, ale to jest troszeczkę, to jest kilka tysięcznych. No i zobaczymy teraz tutaj na wyjściu, może coś lepiej będzie, nie, nawet gorzej jest, 40 tysięcznych straty, no te używane opony, no ciężej, no mają mniej przyczepności po prostu, więc ciężej zrobić lepsze okrążenie. No i teraz kończymy drugi sektor. Tutaj mam o wiele więcej trakcji, ale niestety unieważniłem okrążenie, unieważniłem tutaj, poszerzyłem za szeroko, za wcześnie wcisnąłem gaz, wywiozło mnie szeroko.
I was too wide.
Jak widzicie, tutaj odrobiłem sporo czasu, szczególnie na wyjściu z ostatniego zakrętu.
What a shame, that would have been... I would be a better lap on the used tires.
I więc zrobiłem minuta 3 100.
I was 1:31 on the used tires, not bad.
Minuta 3 100 na użytych oponach, co nie było złym czasem. No ale nic by to nie zmieniło, nawet gdyby miał po prostu zaliczone te okrążenie, gdybym nie poszerzył. Więc startujemy z P4. Musiałem tutaj, chciałem po prostu strategicznie podejść do wyścigu, skupić się bardziej na wyścigu niż na kwalach. No ale była szansa na, może nawet na pole, 1.29 Tomek tu zrobił, to jest już naprawdę mega dobry czas. Nie wiem, czy dałbym radę zrobić, może na tych nowych oponach dałoby radę, kto wie. No ale to jest nieważne, startujemy z P4, co nie jest tragedią, ponieważ mam na wyciągnięcie ręki swoich rywali. Tu jak widzicie coś tutaj mieszam w secie, nie, nic nie będę mieszał w secie, zmniejszyłem tylko paliwo. No i będziemy mieć start wyścigu. I zaraz widzowie zobaczycie, jaki atomowy start mieli wszyscy, oprócz mnie.
Co to było?
No byłem mega zdziwiony, tracę teraz kilka pozycji, bo nagle wszyscy wystartowali w idealnym momencie, nawet tuż przed światłami, więc oni mieli po prostu wcześniej u nich te światła jakoś chyba musiały zgasnąć, bo zielona flaga się pojawiła, a u mnie jeszcze te czerwone światła dalej się świeciły.
What the fuck? Co oni tak szybko wystartowali?
No jak widzicie, no straciłem kilka pozycji, musiałem walczyć, teraz walczę z Kacprem Zabagło i straciłem i tak nie dało rady go wyprzedzić i teraz jeszcze tracę pozycję na rzecz Jakuba Presa.
Ajajajajaj.
Mam wewnętrzną do czwórki, opóźnię trochę hamowanie, no i jedziemy teraz bok w bok, tylko że on teraz będzie miał od wewnętrznej ten szybki lewy zakręt, dlatego ja muszę teraz dużo prędkości wnieść w ten lewy od zewnętrznej, no i udało się obronić pozycję na rzecz kierowcy Red Bulla, który jest na softach.
Nie wiem, no kurde, oni mieli zieloną flagę przede mną.
No właśnie, to była naprawdę dziwna sytuacja.
Jak mi jeszcze światła były włączone, to u nich już zgasły. The fuck.
Także jakiś dziwny bóg tutaj się pojawił na starcie, przez co straciłem te dwie pozycje na rzecz Kuby Rzeszuta i Kacpra Zabagło. No ale nic, musimy walczyć, nie straciliśmy aż tak dużo. Dalej mamy tutaj na wyciągnięcie ręki czołówkę. Przechodzimy do okrążenia numer 3, będę się pytał prawdopodobnie o opony.
Tire situation to the Stachulec?
I tutaj mówiłem na wyciszonym mikrofonie, więc to mi dopiero załapie po kilku sekundach. Zobaczymy w jakim stanie mają opony moi rywale.
+1, Stachulec +1.
Okay, sorry, I was on the mute.
+1, więc praktycznie nic. No i zobaczymy, jak to strategicznie będzie, bo będziemy przeciągać te medy aż do 18-20 okrążenia. Przechodzimy do okrążenia numer 5. I teraz na dohamowaniu do T1, jak widzicie, tracę kontrolę nad tylną osią na wejściu.
Checking, I think I will have.
The fuck?
Zahamowałem za mocno na tarce, zblokowałem tylne opony. No jeszcze ten podbój tam na wyjściu, jakiś garb wielki był poza torem. I straciłem pozycję na rzecz Kuby Presa i teraz
What? Czemu on na mnie skręca jak w tym Apexie?
próbowałem się odgryźć, próbowałem odzyskać pozycję, ale Kuba tutaj dosyć agresywnie na mnie skręcił, to znaczy też ja dosyć agresywnie opóźniłem hamowanie.
Co to było?
Na szczęście nie ma żadnych uszkodzeń.
W moim bolidzie. Przechodzimy do następnego okrążenia i znowu będziemy hamować do T1 i znowu ten sam błąd, znowu uciekła mi tylna oś.
Zabagu is full of ERS right now.
Na szczęście nie wyjechałem aż tak szeroko.
Struggling with this corner. For some reason I need to move the brake bias.
No ale
Again, the same mistake. Cannot do it again.
no już nie mogę popełnić tego samego błędu. Od następnego okrążenia, od tego już przeniosłem balans hamulców bardziej naprzód, żeby przypadkiem nie zblokować tej tylnej osi znowu.
You have room to move it forward.
Yeah, I have to, because this corner, my rear is so...
Tak, no po prostu mój tył jest mega lekki na hamowaniu do T1. No i troszeczkę straciliśmy dystansu do czołówki, ale byłem spokojny. Ja wiedziałem, że mam sporo tempa w kieszeni, ponieważ naprawdę kwalifikacje Q1, Q2 wyglądały dla mnie mega dobrze, więc czułem się komfortowo, jeśli chodzi o moje tempo. No i bez problemu już zerwałem tą barierę sekundy. Przechodzimy do okrążenia numer 11. Do tego okrążenia nic się nie działo. Dojechałem do tego pociągu. Ten pociąg tutaj jest złożony z lidera, więc lider tutaj praktycznie nikomu nie uciekł. Widzicie na mapkę, minimapkę toru, zobaczcie, jak stawka jest zbita. No ciężko komukolwiek jest tutaj uciec z tego pociągu DRS. Więc dalej mamy na wyciągnięcie ręki czołówkę, no i teraz będziemy próbować wyprzedzać Kacpra Zabagło i na szczęście Kacper odpuścił walkę dosyć szybko, nie używał ERS-u, więc bez problemu wyprzedziłem go na tej prostej. No i będziemy teraz na piątym miejscu. No i przed nami zobaczcie, jaki jest kocioł tam z przodu, cały czas się wymieniają pozycjami.
Dzięki, Kacper, ale tutaj się biją.
Podziękowałem Kacprowi. No i tak, Szymon Wiatr teraz wychodzi na prowadzenie. Kuba Rzeszut walczy tutaj z Piotrkiem Stachulcem, więc ta walka jak najbardziej nam pomaga. Dzięki czemu no oni nam po prostu nie uciekną i ja już strategicznie myślę, co zrobić na drugi stint, jak tutaj uciec z tego pociągu. No ale to jeszcze troszkę okrążeń do tego zostało. Przechodzimy do następnego okrążenia. My planujemy zjechać do boksu mniej więcej na 18-20 okrążeniu. 18 okrążenie to jest mega wcześnie i ja wątpię, żeby ktokolwiek zjechał do boksu na tym okrążeniu z medów na softy, ponieważ wszyscy kierowcy przede mną będą musieli użyć użyte opony. Oni jechali na użytych, raczej wykorzystali wszystkie komplety opon. Ja zostawiłem jeden komplet opon na wyścig świeży softów, więc ja mogę wcześniej zjechać, widzowie. To jest moja strategia, żeby zjechać wcześniej, zrobić podcinkę. No i zobaczcie, teraz tutaj jakiś mega kocioł się wydarzył. Doszło do kontaktu między wiatrem i Rzeszutem.
Aha.
Rzeszut po prostu poleciał, zamienił się w ducha, zrobił spinale. No i teraz jestem na czwartej pozycji dzięki temu. I teraz wiatr goni tam, wyprzedza Poradzisza, próbuje go objechać po zewnętrznej, nie zostawia Poradzisz mu miejsca. I ja tracę kontrolę nad bolidem na wyjściu z czwórki. No kompletnie niespodziewany błąd, nagła utrata kontroli nad tyłem.
Fuck.
F.
Fuck.
Byłem po prostu w szoku, bo takie rzeczy naprawdę mega rzadko mi się przydarzają i nagle taka sytuacja z dupy. No i to wywołało teraz samochód bezpieczeństwa.
Oh fuck.
Ja oczywiście no już nie mogę jechać dalej, bo straciłem koło. Od razu animacja emerytura się tutaj pojawiła, więc no byłem w istnym szoku.
Fuck.
Po prostu tak, za dużo gazu.
Za dużo gazu.
Chłopaki przede mną mega zwolnili i ja próbowałem wykorzystać sytuację. Chciałem jak najszybciej wejść na gaz, żeby mieć jak najlepsze wyjście.
Uuu.
No i po prostu jeszcze przy okazji użyłem overtake'a, czyli przycisku wyprzedzania, który no przenosi jeszcze więcej mocy na tylne opony, przez co no to spotęgowało to, że no bardzo szybko straciłem kontrolę nad tyłem.
Sorry, widzowie. No nic, bywa. Tego się nie spodziewałem.
Jak się skapnąłem, że tracę kontrolę nad tyłem, no już nie byłem w stanie praktycznie nic zrobić.
Kurde.
No i będziemy mieć restart wyścigu, w którym ja już nie biorę udziału. No niestety widzowie, prawdopodobnie stracę mega dużo punktów do Tomka Poradzisza czy Piotrka Stachulca. No i jak widzicie tutaj kierowcy zdecydowali się na hardy. Teraz przechodzimy do okrążenia numer 20 i tutaj była jeszcze kraksa i znowu wyjechał samochód bezpieczeństwa.
O, Wypych się wycofał. Znowu safety car.
Tam Mateusz Wypych się wycofał z sesji.
Ulala.
Dużo kierowców było na hardach, zdecydowało się na hardy po tej mojej kraksie, ale znowu wyjechał samochód bezpieczeństwa i jak widzicie teraz większość jest na softach, Tomek jest na medach i Piotrek Stachulec został na hardach.
Sebastian Brzoskwinia.
I Piotrek Stachulec ma tak naprawdę przesrane, bo medy, świeże medy, one już spokojnie do końca starczą. No i Tomek Poradzisz, przechodzimy do okrążenia ostatniego. Tomek Poradzisz wygrywa wyścig. Piotrek Stachulec dojeżdża na drugi, mimo tego, że wielu kierowców za nim było na świeżych softach. To jest złą informacją dla mnie, no bo ta dwójka, Tomek Poradzisz, Piotrek Stachulec, to są moi główni rywale w tym wyścigu, no i oni zdobyli tutaj najwięcej punktów, to znaczy, no wiadomo, że Tomek zdobył najwięcej, ale Piotrek też zdobył ich naprawdę sporo. No i tak wyglądają wyniki niestety pechowego dla mnie wyścigu. Bobrowicz na trzecim miejscu. No i jest jak jest, widzowie, ja tam na ostatnim Daniel Kens, mój teammate, też DNF-a walnął, nie wiem co tam się z nim stało, no i przez to zdobyliśmy 0 punktów, no naprawdę sytuacja, której kompletnie się nie spodziewałem, no ale błędy takie, no zdarzają się nawet najlepszym. Więc tak wygląda klasyfikacja generalna po tym wyścigu, no spadek jest na trzecią pozycję, na szczęście Kacper Zabagło miał problemy w tym wyścigu, to samo Szymon Wiatr, więc oni nic nie odrobili do mnie. Ale ja niestety straciłem dużo punktów tutaj do Tomka Poradzisza, no i spadłem za Piotrka Stachulca. Piotrka mam na wyciągnięcie ręki, bo to jest 11 punktów straty, no ale do Tomka Poradzisza już tracę 33 punkty, więc no dosyć sporo.
No nic, walczymy dalej, nie poddajemy się, błędy się zdarzają, więc będziemy cisnąć. Teraz w piątek jest Polska Liga Esportowa. Jedziemy Meksyk, tam będziemy walczyć z Piotrkiem Stachulcem, bo tam nie jeździ Tomek Stachulec. Tomek Poradzisz oczywiście. A we wtorek będziemy jechać PFS, no i mam teraz 3 dni na to, żeby po prostu zamienić ten wynik w zwycięstwo w następnym wyścigu, więc będę cisnął. Dziękuję widzowie za wsparcie na czacie. Nigdy się nie poddam. Także życzę miłego dzionka, trzymajcie się. Hej!